Rutkowski pławi się w luksusach. Detektyw ma wielką willę wartą miliony. Krzysztof Rutkowski, najbardziej znany detektyw celebryta w Polsce, prowadzi życie w luksusach. Jego niemal pięćsetmetrowa willa pod Łodzią to prawdziwe dzieło sztuki warte miliony. Rutkowski, choć ciągle w ruchu, odnajduje spokój właśnie tam, w przestronnym domu, w którym mieszka z rodziną. Przyznaje, że szukanie idealnego miejsca trwało pół roku. Wiele ofert odrzucił z powodu złego otoczenia, ale gdy znalazł ten dom, od razu wiedział, że to ten jedyny. Najbardziej ceni sobie fakt, że willa w pełni odzwierciedla jego charakter. Sam projektował wnętrza, kuchnię, schody, salon, a nawet fotele sygnowane jego nazwiskiem, które zaprojektował w dwa tysiące drugim roku. Mówi, że urządzanie tego miejsca sprawiło mu ogromną frajdę, a dom stał się jego oczkiem w głowie. Choć Rutkowski ma już sześćdziesiąt pięć lat, wcale nie zwalnia tempa i wciąż łączy intensywne życie zawodowe z pasją do pielęgnowania swojej luksusowej posiadłości. Willa Rutkowskiego to nie tylko miejsce odpoczynku, ale też symbol jego sukcesu. Detektyw podkreśla, że każdy element wnętrza został starannie przemyślany, a całość ma być funkcjonalna i nowoczesna. Dom otoczony jest dużym ogrodem, który zapewnia prywatność i spokój. Rutkowski przyznaje, że chociaż praca wymaga od niego wiele energii, to właśnie w swojej posiadłości odnajduje równowagę i motywację do dalszych działań. Mówi, że ten dom to jego miejsce na ziemi, którego nie zamieniłby na żadne inne.